No i dzień dobry, z tej strony MATISOWY, a dzisiaj nadchodzi pora na unboxing najnowszego drona D J I Mini dwa. Ja jestem szczęśliwym posiadaczem D J I Mavic Pro, ale, ale, ale potrzebuję czegoś właśnie takiego małego, żeby wrzucić to do plecaka, bo podobno mieści się na dłoni, czyli może być zawsze w plecaku. Lecimy z tym. To jest naprawdę stresująca sprawa. Uuu. Zapach nie pachnie niczym. Uwaga, uwaga. Jakie to jest małe! O mój Boże, jaki malutki i słodziutki przede wszystkim. No jakby pierwsze porównanie z moim byłym dronem to jest coś niesamowitego. Porównanie wielkości z D J I Mavic Pro gotowe. Jest różnica. O matko. Co mamy tutaj dalej? Ojejku, tu się wszystkie, cała papierologia. No ale dobra, to wszystko było ładnie poukładane. Jest kabelek typu C. Jest kabel typu C, czyli coś, co najważniejsze dla mnie, bo ostatnio przerzucam się w ogóle na kable typu C. No i są... Jeju. Pachnie jak nowy dron. Mamy kabelki do kontrolera, ale są to tylko kabelki na typu C i na zwykłe U S B. Co z kabelkami do iPhone'a? Dobrze, że mam stary kontroler, dlatego że ja sobie to później przełożę. Jezu, i jest kontroler. O mój Boże. A, ale... Jezu, ale dziwny. Kontroler od Mavica Pro. No i nowy kontroler, ogromny. Tutaj również skrzydełka trzeba, o, odkleić. On rozkłada się tak samo jak... Boże, to jest najsłodsze, co widziałem na świecie. Jakie to jest małe. Z tyłu jest jeszcze folia ochronna, którą w tym momencie... Aha, otwiera się dupka i rozumiem, że tutaj i tutaj od tyłu mamy baby baterię. Jaki on jest leciutki, malutki. Folia od tutaj osłonki. Okej. No i mamy kamerę. To jest mega fajne. W tym kontrolerze trzeba wkręcić te pipki. Te po prostu od y, sterowania. O kurczę, no te gałki. Trzeba je wkręcić. I to jest naprawdę jakby, to jest dla mnie bardzo ważne, no bo jak ten kontroler rzucałem do plecaka, no to kurczę, mówię, poobrywa mi się. To mnie najbardziej ciekawiło, jak to się będzie ładować, bo ja uwielbiam różnego rodzaju ładowarki, no i widzę, że tego ładuje się tutaj po prostu przez wejście U S B. I tu też jest niczym nieoślepione wejście na kartę pamięci, także tam również karta pamięci się wkłada. Dobra, robimy test na żywo włożenia smartfona. O wow. I tu co mam? Jest kabelek do iPhone'a.
Jesteśmy uratowani, moi drodzy. Co fajne w porównaniu do poprzedniego kontrolera, tutaj do kabelka jest po prostu wejście drugie, żeby go sobie po prostu schować. Tutaj było to, no Jezu, ten kabel to tak strasznie mi latał, po prostu ten kabel podłączało się tutaj, o, proszę bardzo. I ten kabelek, jak podłączało się telefon, tutaj strasznie latał. Okej. I to jest jakby, to jest to. Różnica wielkości tych sprzętów jest niesamowita i jestem pewien, że ten zmieści mi się do kieszeni. Kieszeń, no i on tu jest. To jest możliwe. It happened, to jest możliwe, moi drodzy. Dron w kieszeni spodni. Gorzej już z kontrolerem. Tak bym prezentował się z nowym kontrolerem, a w ten sposób moim już wysłużonym Maviciem Pro. Co ciekawe, tutaj ten telefon cały czas mi wylatywał gdzieś. Tutaj wkładasz telefon i on po prostu się trzyma. O, proszę bardzo. No ale dobra, co wam z unboxingu? W tym momencie wychodzimy na zewnątrz, polatać. To co? Idziemy w góry. Słuchajcie, moi drodzy, przybyłem w góry. Mam to maleństwo i idziemy teraz to testować. No zobaczcie, jak pięknie przy zachodzie słońca. Mam też kontroler. On jest też na tyle mały, że może zmieścić się do kieszeni. O, pyk. A w ogóle co ciekawe, coś czego w poprzednim kontroler- kontrolerze nie miałem, tu mogę sobie odkręcić te, o, pipki i wkręcamy. I nie martwię się w podróży, że mi się to połamie. Przy poprzednim kontrolerze to ja nosiłem go po prostu osobno i się martwiłem, a teraz odkręcam. No i wkładam tutaj. O. I do kieszeni. Idziemy w góry. Nagrywasz? Si. Moi drodzy, startowanko. Pierwsze startowanie tym dronem. Tam pięknie nad górami zachodzi słońce. Mam nadzieję, że uda mi się to ująć i przede wszystkim wylecieć ponad jakby strefę gór, bo tutaj to już jest jakby zachód słońca, ale za górami jeszcze słońce nie zaszło. Co ciekawe. Dobra, moi drodzy, startujemy. Jaki on jest cichutki w porównaniu do Mavic Pro, to to jest po prostu cisza. Zobaczcie, na kontrolerze, na kontrolerze wygląda to w ten sposób. O, możemy sobie przejść w tryb nagrywania. Tutaj mamy również tego zooma. I lecimy w górę ponad ten test numer jeden. Zobaczymy, jak wysoko jest w stanie polecieć. Mam cały czas drążek w górę. Jestem już na stu metrach. Jeszcze go widzę. <laughs> sto piętnaście. No, pięćset metrów, zgoda. Lecimy, kuźwa z tym. Dron może naruszyć lokalne prawo i przepisy. Upewnij się, że uzyskano odpowiednie uprawnienie do lotu w tej przestrzeni. Proszę bardzo.
O, <gasps> a się zeszczam. Ty to widzisz tam? Zobaczmy, jak to wygląda w górze. Szczerze wam powiem, że właśnie zaczął padać śnieg i ja jestem taki w szoku, bo czekałem na to bardzo długo, aż tutaj spadnie śnieg, bo chciałem zobaczyć, jak tutaj będzie. I zrobiłem kilka fot takich w ogóle z tym i to jest niesamowite. Gdzie ty idziesz? Próbuję właśnie zrobić takie zdjęcie, e, żebym ja leżał na ziemi i żebym latał tym dronem, ale muszę je zrobić z tego. No masakra. Okej, jak widzicie, wylądowałem obydwoma dronami. No i ten to jest po prostu sztosik z tym kontrolerem. On latał ponad pół godziny, w ogóle mi go nie zwiewało. Tak jak na moim Mavicu Pro cały czas było powiadomienie, że za duży wiatr, tak tutaj on w ogóle go nie zwiewało, on sobie stał w miejscu i kurczę spoko. Super jest. Także zimno, śnieg padał i wracamy do domku, do studio. Wyłączamy. Powiem wam, że zestawik niesamowity. Fajnie było tak polatać. Jakość sami ocencie. Jak wam się podoba? Wydaje mi się, że jakby będę używał na przemian. Ten będzie chyba po prostu zawsze w plecaku. Tak w razie czego. Trzymajcie się, no i do następnego razu.